Witam Państwa serdecznie, Wojtek Jankowski, Ruch Suwerenność Narodu Polskiego, Brygada Siwaka. W ostatnim programie poruszyłem kwestię Jabłonowskiego. Dojdziemy do władzy. No i oczywiście jego kamratów, którzy na to czekali. Proszę zobaczyć. Drodzy Państwo, to tak na początek, a głównym problemem jest pamięć pana Jabłonowskiego, który nie może sobie nie przypomnieć w tym ostatnim programie dzisiejszym. Nie szkodzi, ja zrobię to za niego. Przedstawię Państwu krótki film.
Dowodem na to, że ty jesteś agentem, jest to, że ty przecież, kto tak sobie może na koniu wjechać na plac zamkowy i sobie pojechać?
No, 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 no. Ja.
Trzeba zgodę mieć. I że to, że ty masz zgodę, przecież takie zgody kto by dostał? Nikt by nie dostał. A to, że ty dostałeś, znaczy, że ty jesteś w układzie.
Jak to? Cały pluton kawalerii jeździł tam nasz ochotniczy, srał po Zamku Królewskim, po całe stulecie pułku było 180 koni na płycie grobu Nieznanego Żołnierza, na płycie Placu Piłsudskiego. Nikt nie, ale kto to mówił? Kto to mówił? Jaki mój imiennik?
No Wojciech z Normandii.
Jaki Wojciech? Kto to kurwa jest?
No nie wiem, ale tak się przedstawia.
Ale kto go kurwa słuchał?
No poddonieśli nam tutaj.
Ludzie, każdy może wjechać, każdy obsrany.
Drodzy Państwo, historia z koniem to są sznurowadła do butów. To nie ma takiego znaczenia. Oczywiście nie ma możliwości, żeby osoba prywatna, tak jak Jabłonowski, tym bardziej antysystemowa, dostała od systemu zezwolenie na wjazd z koniem. Bzdura totalna. Konie natomiast do rozkazy mają koncesje. Mają oprócz tego worki, które są specjalnie przystosowane na odchody. Nikt tego nie musi sprzątać. Pan Jabłonowski chyba dawno nie zamiatał w stajniach. A teraz, drodzy Państwo, puszczę następny film sprzed 2 lat z pogrzebu Albina Siwaka.
Wy wszystko o nim wiecie, Sławek, Wojtek. Wiecie, znaliście go. I powiem tak, jest taki poeta, którego znałem, nazywał się Herbert. Jak go chcieli Żydzi ukraść i przysposobić, że on jest ich poetą. On się wymknął im i napisał.
Wojtku, przepraszam ci przerwę. Zacytuję Herberta.
Proszę.
Zbiry na czele ogłupiałego tłumu przeciwko garstce mądrych i uczciwych.
Tak, brawo.
Ale dokończę jeszcze jedną rzecz. Po drugiej stronie w 1943 roku Alfred Lampe, czyli ta cała świta z Wasilewską, łącznie z Berią, Kaganowiczem, Powiedział w ten sposób. Ludzie to bydło. Wystarczy założyć im odpowiedni łańcuszek na szyję i zaprowadzić ich tam, gdzie chce. Bezczelne, bo sami do tego doprowadzili. Ale z drugiej strony, my jak będziemy mieli świadomość, to sobie tego sznureczka nigdy nie założymy.
No
Dziękuję bardzo.
Niech dokończy Wojtek.
dlatego świadomi są najbardziej niebezpieczni.
O, prawda jest najbardziej niebezpieczna dla nich.
I proszę Państwa, Herbert napisał taki wiersz, Przesłanie pana Cogito. I nagle poczułem się szczęśliwy, bo pan Siwak, Albin Siwak, swojego pochodzenia. Moja matka była oborową, a ojciec pracował jako mechanik w Udojni. I w szkole artystycznej w Krakowie, gdzie zderzyłem się z tym żydostwem całym, oni strasznie mi dokuczali z tego PGR-u, ale jak ja się przyznałem, to oni już nie wiedzieli, jak mnie dotknąć. No bo cóż.
Nie wstydziłeś się tego.
Nie, wręcz przeciwnie.
Wojtku, a jak ty tak opowiadasz o tym, to ja ci przypomnę Sendeckiego, który przyszedł do Siwaka i w pewnym momencie Siwak mu powiedział, czy to ma być program o tobie, czy o mnie.
To? Dobra, już.
Aluzju paniał? <laughs> Nie, Wojtek, dokończ.
Nie, szanowni państwo.
Kto to jest? No już wtedy, 2 lata temu, drodzy Państwo, jak widać, nasza sympatia była wyjątkowo duża. Drodzy Państwo, teraz chciałbym przedstawić następny materiał. Zanim to zrobię, chciałbym przypomnieć, Panie Jabłonowski, ten poranny wykład na mój temat, rzekomo człowieka nieznajomego. Wkurzyłeś mnie. Wkurzyłeś mnie tym, że mnie nie wkurzyłeś. Ja miałem wrażenie, że ty wzbogacisz swoją polszczyznę na moim przykładzie, a tu nic. Kompletnie nic, panie Jabłonowski. Czy to jest oznaka amnezji umysłowej, czy też zwykłe tchórzostwo? To jest pytanie. Przystępujemy do następnego materiału. To jest nagranie, drodzy Państwo, prawie sprzed 1,5 roku.
Dobry wieczór, słuchamy.
Dobry wieczór. Wojtek nie z Normandii, tylko ze służby. Otóż Marcinku, gdybym był ze służby, z całą pewnością byś tak nie powiedział. Myślę, że zrozumiałeś moją dygresję. Rzekoma monotonia w moich wypowiedziach <laughs> jednominutowych, palce na przycisku, wynika z niewygodnych dla ciebie tematów. Nie pierwszy raz mnie wyłączyłeś i nie pierwszy raz odegrałeś komedię. Wasza telewizja ma na celu ośmieszanie prawdy, wartości narodowo-chrześcijańskich, tworzenie obrazu Polaka narodowca chama i
A ten biskup ci nie ośmiesza? Wojtek, poczekaj, pogadamy.
Daj mu daj
Następna amnezja, ponieważ w tym odcinku, w tym filmie, ja nie mówiłem ani jednego słowa na temat biskupa Długosza.
A my się spotkamy osobiście i powiesz to prosto w oczy i zobaczymy, ile razy będziesz ty pancerysta pancerza a to ci gwarantuję to.
Pierdolę cię, kurwa! Co ty, w co grasz? W co grasz teraz? W co ty teraz grasz?
Gwarantuję ci to.
W co teraz?
Dobrze, posłuchaj.
Wiesz, że ci zajebie, kurwa, z baniaka. Wiesz, że to zrobię.
<laughs> Jest kochany chłopie, ty przeceniasz siebie, o jak naprawdę przeceniasz siebie.
No. Ja, możliwe, że mi oddasz. Możliwe, że mnie znokautujesz. Możliwe, że zrobisz z mojej mordy krwawy bewsztyk. Możliwe!
<laughs> Trochę się pośmiejemy. No cóż, panie Jabłonowski, baniaczki też tu nic nie dadzą. To nie z marmolady, to ze szpeku. Także <laughs> ani na jednej linii frontu, ani na drugiej. Nic pan nie zrobisz.
Twoje zachowanie w stosunku do Biblii. Chyba nie muszę ci przytaczać, co powiedziałeś na temat Biblii.
Nie! I powtórzę ci jeszcze raz, sram na Biblię, na starą żydowską Biblię, bo Jezus Chrystus zawarł ze mną nowe przymierze.
No, pamiętasz? Dobrze. Dobrze, dobrze.
Małe wyjaśnienie, drodzy Państwo. Otóż ja, mówiąc o naszej wierze, zawsze podkreślałem Nowy Testament, nie Stary. Poza tym Jezus Chrystus zawarł z Jabłonowskim Nowe Przymierze. To ja przypomnę jeszcze raz, jak Jabłonowski powiedział, że nie będzie klękał przed kimś z brodą do kolan, z resztkami jedzenia, w łachmanach przed Bogiem, którego nie ma. A tutaj zawarł przymierze. Proszę posłuchać dalej.
No to się cieszę bardzo.
No dobrze to.
Będziesz, Wojtku, nie tylko klęczał, ale i leżał z krzyżem. Sam się przekonasz o tym.
Ty kurwa mnie straszysz krzyż.
A ty? Dobrze, dobrze, dobrze.
Drodzy Państwo, pan Jabłonowski z wielką odwagą krytykuje Chrystusa, o, Stary Testament. Słyszałem, że ponoć prywatnie krytykował również islam. Ja mam pytanie do pana Jabłonowskiego. Czy jest w stanie powiedzieć podobnie o Starym Testamencie, tak samo o islamie? Arabów nie jest zbyt wielu w Polsce, ale mi się wydaje, że zwróciliby na to uwagę. Panie Jabłonowski, masz pan odwagę powiedzieć coś o islamie? Słucham pana. Czy stać pana tylko i wyłącznie na wspaniałe wyjaśnienia typu?
Wyjaśniłem ci, kurwa!
Ale rewelacyjnie mi wyjaśnił.
No i spierdalaj w takim
Kilka tematów.
W jutrzejszym programie, drodzy Państwo, poruszę temat niestety znów Jabłonowskiego i strajków, czy marszów, jak to woli, które się odbywają od roku czasu i będzie znak zapytania, co się zmieniło. A ja jeszcze tylko postaram się przedstawić ostatni film z małym komentarzem.
Kto to zrobił? Ludzie, o rany boskie, z młodej piersi się wyrwało.
Chociaż powiem ci,
Po wypiciu łyka kawy, choć dupsko na ławie siedziało, to mu się ładnie bekało. Woń pod sklepienie się wzbija, woń wędrownika. Chociaż mogłeś mi nie pokazywać. Kulturalny czwartek, wesoły czwartek. Ale jak widzę taką piczkę.
a ci powiem, że z dwojga złego to może i lepiej, że tą stroną, wiesz? Bo my tu Luftwaffe nam tu niepotrzebne.
Pokaż mi ją jeszcze raz.
<laughs> Tym wyjątkowo, nie wiem, śmiesznym wątkiem będę kończył, ale jeszcze jest na sam finał tego programu prośba do kamratów, do was. Zbierajcie kapuchę, oj, zbierajcie. Nie tak, żeby wam nie ubyło, tak, żeby wam ubyło. Bo będziecie musieli dopłacać do tego zoo. Nie wiem, czy Jabłonowskiego przyjmą tak łatwo. Dobrej nocy Państwu życzę i do jutra.